Dzisiaj robimy przerywkę jabłka. Jest to odmiana Elstar. Zostawiamy nie więcej jak 3 w kupie. Również te spod spodu zrywamy oraz poniszczone przez grad. Taka to dzisiaj jest praca. W przeciwieństwie do tego, co robiliśmy ostatnio, nie wyrywamy już tych gałęzi spod spodu. Zajmujemy się tylko i wyłącznie przerywką, żeby tego owocu na drzewie za dużo nie było. Akurat w tych rajkach nie musimy liczyć, ile jabłek jest na drzewie, ale podejrzewam, że tak jak w tamtym roku również takie rajki się tutaj nam będą zdarzały i wtedy się przyjmuje. No różne są liczby, najczęściej 100-120 na drzewo, ale teraz nie musimy tego robić, więc jest dużo łatwiej. No to wszystko idzie tak z automatu. O, tutaj widać właśnie takie lekko poniszczone jabłko. Jeżeli na coś takiego trafiamy, to nie patrzymy, czy są trzy w kupie, może być jedno, mogą być dwa i po prostu musimy to zerwać i zrzucić na ziemię, dlatego że po prostu później z tego jabłka już nic ciekawego nie będzie i ono nie będzie miało również odpowiedniej ceny. Pogoda dzisiaj jest bardzo fajna. Wczoraj popadało, dzisiaj rano też jeszcze trochę padało, temperatura spadła. To jest bardzo dobra wiadomość, bo przyszły tydzień nawet do 34 stopni ma być, więc dzisiaj można sobie trochę odpocząć. Rano zaczęliśmy zrywać czereśnie, ale to trwało może godzinę. Nie nagrałem, dlatego że to było to drugie zrywanie, bardzo mało tego owocu i w sumie nic ciekawego nie pokazałbym. Na pewno następnym razem coś ciekawszego nagram, jak ten zbiór czereśni będzie już po prostu większy i będzie się po prostu więcej działo. Czy coś, Piotr, od siebie chcesz dodać?
Pozdrawiam pana Stanisławczyka, przede wszystkim Damiana. Uważam, że jest człowiekiem honoru i ruszy makówką. Dziękuję, do widzenia.
Tak, który robi kilka rejek dalej. Reszta osób zaczęła z drugiej strony tą przerywkę. No mówię, coś nowego. Tak to wygląda w Holandii. Możecie sobie porównać, jaka jest wielkość owocu również. W porównaniu na przykład do tego, co jest w Polsce. Zbiory powinny ruszyć w okolicach tego 26 sierpnia. To jest bodajże poniedziałek. To tyle w tym krótkim materiale. Trzymajcie się, do usłyszenia.